Witajcie! Na dzisiaj przygotowałam dla Was małe doświadczenie. Otóż wykonamy sobie je z użyciem oleju, wody i rozcieńczonej farbki. A teraz zobaczcie, co będzie nam potrzebne. A teraz zaczynamy. Więc na początek lejemy troszkę oleju. A teraz lejemy wodę. Całą zawartość, którą mamy w naczyniu. Tak wygląda nasz roztwór po zmieszaniu wody i oleju. A teraz za pomocą strzykawki będziemy pobierać rozcieńczoną farbę. Teraz małymi kropelkami będziemy wstrzykiwać farbkę.
Efekt doświadczenia jest taki, że wstrzykiwana farbka ciężko opadała na dno. Otóż dlatego, że olej ją przytrzymywał i dopiero stopniowo, powoli farba zaczęła opadać. Na dzisiaj to już wszystko. Oczywiście zachęcam Was do tworzenia innych ciekawych doświadczeń z wykorzystaniem produktów spożywczych, które macie dostępne u Was w kuchni. Uwierzcie mi, że przyda się Wam wszystko. Także miłej zabawy i do zobaczenia w kolejnym filmiku.